Całe dziewięć stopni, dravska z czerwonym nosem <laughs> i para z ust. <laughs> Siema, sobota czwartego maja, siódma rano, strasznie mglisto. Tutaj niestety pogoda nie jest tak piękna jak w Polsce, bo w Polsce mamy dwadzieścia siedem stopni dzisiaj i wszędzie pełnię słońca. Zazdroszczę Wam tych pikników, kajaków i <laughs> aż mi przykro, jak na to patrzę, ale u nas dzisiaj też ma być ładna pogoda. Nie tak ciepło, ale też ma być fajnie, słoneczko. Więc dzisiaj chcę Was zabrać na airshow, pokazy lotnicze, które się odbywają niedaleko Oxfordu. Jest to o tyle ciekawa sprawa. Słyszycie, jak śpiewają ptaki? No, jasne. Zadzwonił do mnie wczoraj mój ziomek Paweł, dzięki Pablito, i zapytał się mnie, czy nie chcę dołączyć do niego i do Iana. Paweł pomaga Ianowi w jego warsztacie, gdzie Ian ma kilka różnych fajnych pojazdów z drugiej wojny światowej i należy do różnych klubów na terenie U K. I dzisiaj wybierają się właśnie na pokazy lotnictwa. Super plan jak dla mnie, tym bardziej, że dzisiaj dravska ma imieniny. <laughs> Ustawiłam się z nimi na godzinę dziewiątą. Spotykamy się pod Iana domem i jedziemy razem. Postaram się Iana po drodze trochę podpytać o to, do jakich klubów należy, czym się zajmuje. No a później mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać fajny shot. Ma tam być sporo e, ciekawych pojazdów, które należą do innych członków klubu. Biorę ze sobą drona, nie wiem, czy będę mogła nim polatać. Mam nadzieję, że tak i parę fajnych ujęć się e, da nim zrobić. Szczerze mówiąc, to nie wiem kompletnie, czego się mogę spodziewać, bo nigdy na takim prywatnym airshow nie byłam, a to jest typowo organizowane z tej grupy, do której należy Ian. Natomiast pokażę Wam, jak tutaj Anglicy spędzają fajnie czas, bo przy weekendach, zwłaszcza jak jest dobra pogoda, bardzo często są organizowane tego typu eventy i jest ich dość sporo. W niedzielę na przykład e, są różnego rodzaju zloty starych samochodów, militarnych samochodów w przeróżnych miejscach. Jednym z takich słynniejszych koło nas jest Blenheim Palace, gdzie są organizowane takie właśnie eventy. Dzisiaj jedziemy za Oxford na lotnisko. Tam to ma się odbywać. Póki co jest strasznie mglisto. Mam nadzieję, że pogoda się poprawi. Później ma być słonecznie, więc trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że uda mi się zrobić parę fajnych shotów. Nara! Wyszło piękne słoneczko, jest super pogoda. Ja się przebrałam, ale wzięłam ze sobą kurtkę zimową z prostego względu. Te samochody, którymi dzisiaj będę jeździła, wyglądają tak. Więc no, kurtka jest niezbędna, mimo że jest naprawdę fajnie. Ja już jestem w drodze na spotkanie, ale jadę jeszcze do polskiego sklepu kupić ciasto dla Iana w podziękowaniu. No bo gdzie znajdę lepsze ciasto, jak nie w polskim sklepie? Czasu nie miałam upiec, no to kupię. Zakupy zrobione. Jest sernik, nie mogło go zabraknąć. Polski browarek dla Iana. Jedziemy. No i jesteśmy. <laughs> Siema, Pablito.
More for you if you want to wear it.
If you get cold.
Thank you.
If you get cold, so yeah, we have one more <laughs> for you.
<laughs>
For a machine gun.
Yeah.
But the, this is a British Jeep, and it had these for a, a rifle because the British weren't weren't given machine guns in the war.
Yeah.
So the lads with the American Jeeps put baseball bats in their carbine holders. So I take the mickey by putting a cricket bat in.
<laughs> Brilliant. This is also very good for um, angry uh, drivers, you know?
Yeah, exactly.
You just grab it and straight away nobody have problem anymore. <laughs>
That's it. Pull down the throttle out a little bit and it keeps going. Seatbelts on.
Off we go. Paweł, did, did you learn quite long how to drive this car, or you was quite fast?
Two drives.
I would be confused in the beginning with the, you know, gears and everything.
Yeah.
So the gears are, first one is there, second, third there, and that's it.
Okay.
You need to double clutch it.
What's odd is the changing of the gears on this, because you have to do what's called double declutching, because the gearbox doesn't have a synchromesh, so the, the gears don't line up like a modern car.
Double.
It's the highest airfield in the Cotswolds and almost the highest point in the Cotswolds. The Cotswolds do go up to a thousand feet above sea level.
Wow.
And this airfield is five hundred and seventy or five hundred and ninety, something like that. But it's, so it's the highest airfield.
You belong to some kind of um, group, yeah? Like fans of militaries or aircrafts or...
Yeah, so yeah, I've got a lot of hobbies. Um, but yeah, my latest hobby is that I belong to, well, I belong to the Vintage Motorbike Club, because I go out with them every week, or did go out with them every week. And I belong to the uh, Military Vehicle Trust, which is about people who restore vehicles. And they're my two clubs that I do most things with.
And about scuba diving, did you dive only in U K or you dive in different countries as well?
Mainly U K, because it's brilliant, it's full of wrecks and um, but I was with two commercial divers that would regularly dive to eighty.
Yeah, the wreck.
So I went down to fifty, and they went down below me, and I could see them like they were just below me, and they, they were another amazing.
Yes, the clar clarity of the, of the water is amazing.
That was on the wall. Bang.
Woo! <laughs>
Yeah. Be careful, another one here. Don't get too fast. That's it, a bit better.
Patrzcie na to. Pięknie.
When I was really young, I was
Pokaż się, sprawco zamieszania. To jest sprawca zamieszania. On nawet nie wie, że ja mam dzisiaj imieniny i zrobił mi najlepszy prezent. <laughs> Dzięki, Pablito.
Ja ze Śląska jestem, nie obchodzi mi imieniny, tylko rodzinę.
Dostałam kurtkę. Czekaj, muszę ściągnąć bryle. Teraz będę pasowała do otoczenia. I co? Może być?
Może być, no. To.
Jeszcze tylko jakiś pasek taki by się przydał. Ten.
A nie ściąga się gdzieś w połowie? Nie ma tam z tyłu? Nie ma.
Nie ma.
No.
Załatwimy zaraz jakiś parciany pasek.
Kurczę, liderśmy wyjęli z tego, mogliśmy zostawić.
<laughs> Okularki.
Czekaj, zróbmy w tej okazałości.
I idziemy zwiedzać.
Czekaj, to tak o.
Co mam zrobić?
O, dobra.
O Jezus. Chodź tu zobaczysz.
<laughs>
Jedni mają kij od krykieta, a inni mają karabin.
Siekierę z boku.
Jest siekiera. Prawdziwy zestaw skauta.
The red and white one, yeah. It's a little small airplane, high wing, tri-cylinder undercarriage. Doesn't get any easier than that, right? And then you've got the next one along is like a one seven two, one eight two, much bigger, just as easy. And then these P A twenty-eights are easy. Tomahawks behind it, I've flown them, but a lot of pilots don't like them because of the T-tail at the back.
Nie?
If you get into a spin, it's difficult to get out of a spin, so you can end up spinning in. So a lot of pilots don't like those. So they only tend to hire them out to experienced pilots.
To znam w ogóle, za tym jechałem ostatnio. Ten zajebisty w ogóle.
Piękny jest.
Czteromiejscowy, można powiedzieć. Zajebisty.
Pokaż kotku, co masz w środku. No i Paweł się odbija. Nie wiem, jak to zasłonić. <laughs>
sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych.
Ian powiedział o tym samolocie, że jest sexy i myślę, że miał sto procent racji, bo jest przepiękny. So did you bring it back from Japan or?
Not we. No, no, we, we bought this in America about ten years ago.
Okay. This car make long journey. Japan, America, now uh, U K. But it's in really good hands. It looks amazing. Gościu ma tam iPada wsadzonego.
Tak. Ale widzę, że tak ten, e, kontrole są fajnie zrobione.
So this one is nineteen forty-two and Ian have from nineteen forty-four, March.
Same. forty-four, all right, yeah.
Yeah.
March, yeah.
Some of them, they got letters on them, so it's like Ford, the original ones.
Yeah, over there.
Yeah, see? See, that's what it is. Taking it all back and rebuilt it.
Yeah, everything's brand new, isn't it?
The chassis is like brand new.
All right, no, no, no seats.
No seat, so they got rivets. These are all rivet seats put in there. There's the tank, and say it's all. What's this?
But it looks really cool, like half stripped.
Yeah, is it Series one, Ian, or Series two, isn't it?
Wow.
I don't know, it looks like a Series one door, doesn't it?
Land Rover.
Okay, it's all new.
Well, it's all been re repainted, powder coated, engine's been cleaned.
Redone, yeah.
See, there's no wiring to it yet, so they've got the wiring to do. So it's under restoration, as we call it.
Idziemy znaleźć replikę Spitfire'a.
W ogóle czołg w krzakach, ty idziemy zobaczyć?
I <laughs> idziemy zobaczyć czołg. Niszowy zlot, niczym niszowe rejwy. Kurde no, trochę mu się zarosło. Jeszcze ma rejestrację.
Nie.
Samolot na samolocie. Szybowca pociągnęli, patrz, tam. Tak, dziadziuś. Ale szkoda, że takie samoloty są ten, abandoned.
Ale w ogóle malutka ta kabina, masakra, ty.
Można zajrzeć do środka? Opuszczony samolot, no szkoda. Temu urwało nosek.
I silnik zdjęli cały.
Jak zwał, tak zwał. Nie ma noska. No jest, tylko... Z...
Mały jest, nie? Myślałem, że większe by były.
No jest malutki, ale jest zapakowany. Boże, jak one są w ogóle zrobione, to zobacz takie te nity. Hello. Beautiful cars you are hiding here. Is this one good to drive?
Uh, no, it's um,
Ten jest otwarty. Jak one wszystkie ładnie wyglądają, te ogonki. Jest browarek. <laughs> Piękne samochody, samoloty. <laughs> Co za super dzień. No takie imieniny to ja mogę spędzać co roku.
To nie jest airshow per se.
Nieoficjalny zlot pojazdów militarnych i lotniczych w Enstone Flying Club.
Sekretny nawet.
Sekretny nawet. Pablito, jakieś refleksje?
Refleksji nie mam żadnych. Lać mi się znowu chce.
Tego chyba nie wrzucę na YouTube'a.
<laughs> Idziemy zobaczyć jaka?
A może jednak. I Agnieszka, coś specjalnie dla ciebie. Corrado! <laughs> Koradzioszka na takim zlocie, czaisz?